Gdzie on jest?
Przy paczce.
Where is that bro? Przecież co?
Złapałem cię podczas szarżowania, nie wiem, co ty za problem robisz.
Niby kurwa jak mam go odciąć, jak jesteście obydwoje na daleko? No, a ten mi od razu. No to jest kurwa żart, no. To jest kurwa no. Dobra, to jest bez sensu, chłopaki, to jest kurwa żart.
Zobacz, że masz to tyle ulgowo, bo nie będziemy używać ultu, żeby...
No i kurwa to, no. No i to jest kurwa bullshit, no.
Czekaj, znam kosmiczne sztuczki. Jak mnie nie zabijesz, to zrobię sztuczkę, dobra?
Dobra.
I teraz patrz. Patrz na mnie, patrz na mnie, patrz na mnie. Nie, patrz na mnie, nie, patrz na mnie.
Dzięki, main.
Czekaj, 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 czekaj. Dobra, nie, tej nie dostałem, szkoda.
Aha. No i kurwa znowu dwóch na jednego, no kurwa no.
Nie dwóch na jednego.
No normalnie kurwa, zamiast w ciebie strzelać kurwa Kacper, to strzelał kurwa tylko we mnie.
A dobra, to nie jest ta, dobra.
Pas. <clears throat> Ale przynajmniej mamy dobrego healera jednego.
It's pianki time.
No, dobry jest ten Baptist.
No, kozacki jest.
<laughs> Wiedziałem, kurwa.
<laughs>
Kurwa wiedziałem, że tak będzie. Prawdopodobnie nie wiecie, co to jest gangbang.
Najprawdopodobniej nie wiecie, co to gangbang.
<laughs> Kurwa genialne.
Ty łysy skurczybyku, podludzki kurwa.
Ty łysy skurwielu.
Ty łysy skurwie! 400 lat rewolucji, żeby taki
Dziadzia już, dziadzia idzie.
Aha.
Nie mogłeś. Dziadek Reinhardt! Dziadek, dziadek!
O, Olek, sojusz.
Dziadek! O nie. Znam kosmiczne sztuczki, nie możesz mnie zabić. Kurwa. Pomocy! Ratunku! Nie, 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 nie! Nie! Haha, jesteś gruby!